Dzień dobry, chcieliśmy złożyć list, który jest załącznikiem do petycji, która podpisało 33,5 tysiąca podaż. Czyli petycja jest pana prezesa. Tak, my ją wysłaliśmy, natomiast tutaj jest list, który chcieliśmy złożyć oficjalnie. Witam Państwa serdecznie. Witam też przedstawicieli mediów. Nazywam się Dorota Rodziewicz i reprezentuję Stowarzyszenie Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności. Nasze stowarzyszenie jest organizatorem tej konferencji. Pragniemy poinformować Państwa o braku zgody grupy Polaków na reformę Międzynarodowego Prawa Zdrowotnego Światowej Organizacji Zdrowia. Światowa Organizacja Zdrowia WHO, World Health Organization, jest skompromitowaną organizacją, a jej urzędnicy nie są wybierani w demokratycznych wyborach. Kuriozalne i szokujące jest roszczenie WHO do bycia globalnym ministerstwem zdrowia w czasie kolejnych, już dzisiaj zapowiadanych przez nią kryzysów zdrowotnych. Cenzurowani eksperci w Parlamencie Europejskim mówią wprost, plan WHO. To globalny zamach stanu, próba wprowadzenia sanitarnej dyktatury. Ukrytym celem y, jest centralizacja władzy i cyfrowa kontrola. Bez wiedzy, zgody ludzi, bez debaty, zagadkowym przemilczeniu mediów, w pośpiechu przepychane są przepisy, które są bezpodstawnym roszczeniem decydowania o naszej wolności i fundamentalnych prawach. Nie ma na to naszej zgody. Jak powiedziała dr Sylwia Berendt, były doradca prawny WHO, kiedy prawo staje się narzędziem gwałtu na godności ludzkiej, do nas, ludzi, należy podniesienie alarmu. Niniejszym podnosimy alarm i żądamy odrzucenia przez Polskę groźnych roszczeń WHO. We współpracy z fundacją Citizen Go. Przeprowadziliśmy kampanię społeczną, apel o odrzucenie przez rząd polski groźnych planów Światowej Organizacji Zdrowia. Powstała petycja. Petycją poparło ponad 33,5 tysiąca Polaków. Częścią petycji jest list otwarty do premiera, który dzisiaj zostanie doręczony do kancelarii prezesa Rady Ministrów, gdzie się obecnie znajdujemy. Szanowni Państwo. W ostatnich latach, z, zwanych pandemicznymi, fundamentalne prawa ludzi były bezprawnie łamane. Obecnie potwierdza ten fakt wiele wyroków sądowych. Efekty polityki strachu, manipulacji medialnej i eksperymentu przeprowadzonego na ludziach są tragiczne. Na całym świecie ludzie oczekują rozliczenia tego czasu, oczekują rozsądnej debaty oraz rozwiązań, które w przyszłości uchronią nas przed terrorem absurdem i manipulacją, których doświadczyliśmy. Ze śledztwa dziennikarskiego e, dzienników Polityko i Die Welt wynika, że cztery organizacje, wydając na ten cel dziesięć miliardów dolarów, miały wpływ na przebieg pandemii. W tym samym czasie, bez wyjaśnień, WHO projektuje bardziej doskonałe narzędzia sanitarnej dyktatury i zapowiada kolejną pandemię. W petycji naświetlamy fakt, że WHO niezauważalnie dla opinii publicznej przekształciła się w z niezależnej organizacji międzynarodowej w publiczno-prywatną fundację, której fundatorami są m.in. koncerny czerpiące zyski z podejmowanych przez nią decyzji. Fundacja ta realizuje cele swoich interesariuszy. Ponad 80% funduszu WHO pochodzi od prywatnych sponsorów globalnych koncernów farmaceutycznych, sojuszy szczepionkowych, takich jak Gavi czy Cepi. Fakt ten stanowi rażący konflikt interesów oraz jest wystarczającym powodem, dla którego WHO nie może obecnie pełnić nawet wiarygodnej roli doradczej, nie mówiąc o zarządzaniu i wpływaniu na wolność i suwerenne decyzje ludzi. Lista skandali, w które uwikłana Światowa Organizacja Zdrowia jest długa. Jej udziałem są skandale seksualne, nadużycia finansowe, rozdmuchana biurokracja, absolutny brak transparentności decyzji oraz najważniejszych umów, powiązania z, idea z ideami eugenicznymi oraz transhumanizmem. Organizacja ta realizuje antyludzką ideologię zrównoważonego rozwoju, która w sposób haniebny próbuje zdegradować człowieka do roli popędu i pozbawić go im immanentnych praw. Światowa Organizacja Zdrowia realizuje agendę ONZ. Realizując agendę ONZ, stoi za wszystkimi globalnymi zagrożeniami obecnych czasów. Polityką klimatyczną, subiektywizacją rzeczywistości, ideologią transgender, seksualizacją dzieci, przemysłem syntetycznej żywności oraz ograniczeniem dostępu ludzi do naturalnych metod leczenia oraz alternatywnych systemów medycznych na rzecz zwiększenia zysków wielkiej farmacji. Realizuje też kontrowersyjną koncepcję jednego zdrowia, która zrównuje zdrowie człowieka ze zdrowiem zwierząt, zdrowiem roślin i zdrowiem planety, a także na mocy nowych przepisów chciałaby cenzurować informacje, nazywając to walką z infodemią. Fundusz WHO w 2023 roku wyniósł 6. 7 miliarda dolarów, a w 2018 3,5 miliarda dolarów, z czego, jak wynika z analizy Warsaw Enterprise Institute, tylko 5% było przeznaczone na sprzęt medyczny, podczas gdy 100 milionów dolarów zostało przeznaczone na utrzymanie drogiej siedziby w Genewie, a około 30% budżetu to wynagrodzenia rozbudowanej administracji. Niezależny europarlamentarzysta chorwacki, Misław Kulakusic, nazywa Bucha organizacją terrorystyczną, a premier Słowacji, Robert Fico, nazywa traktat pandemiczny bzdurą wymyśloną przez chciwe firmy farmaceutyczne i podkreśla, że reforma nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Dołączamy do alarmujących głosów płynących. Z różnych stron świata i wzywamy do odrzucenia traktatu pandemicznego i zmian w międzynarodowych przepisach zdrowotnych IHR 2005, a także do wyjścia Polski z WHO. Dzień dobry Państwu. Piotr Lubczyk, Nauczyciele dla Wolności. Załącznikiem do petycji dzisiejszej jest list do premiera, który teraz odczytam. Szanowny Panie Premierze, my niżej podpisani na podstawie artykułu 4 Konstytucji Rzeczypospolitej informujemy o naszym braku zgody na wprowadzenie zmian w międzynarodowych przepisach zdrowotnych IHR oraz żądamy podjęcia stosownych kroków w celu zatrzymania procesu legislacyjnego poprawek IHR oraz WHO CA traktatu pandemicznego. Mając na uwadze negatywne skutki zdrowotne, społeczne, ekonomiczne i moralne działań podjętych przez Światową Organizację Zdrowia w zarządzaniu pandemią COVID-19, uważamy, że organizacja ta utraciła predyspozycje zgodne z konstytucją WHO artykuł 2a władzy kierowniczej i koordynacyjnej w dziedzinie międzynarodowej pracy w zakresie zdrowia. Zaangażowanie koncernów farmaceutycznych będących między innymi producentami szczepionek oraz sojuszy szczepionkowych, takich jak Gavi czy Cepi, finansowanie Światowej Organizacji Zdrowia stanowi rażące naruszenie zasad etycznych i moralnych. Ponadto nosi znamiona konfliktu interesu oraz powoduje utratę zaufania publicznego. Fakty te są wystarczającym powodem do obrony interesu Polski i Polaków przed wpływem tej groźnej organizacji. Podstawową zasadą prawa międzynarodowego czy krajowego prawa Konstytucyjnego jest to, że my, obywatele, mamy prawo wiedzieć, na co się zgadzamy. To prawo do świadomej zgody. W przypadku forsowanych obecnie przez WHO instrumentów prawa międzynarodowego mamy do czynienia z absolutnym brakiem przejrzystości informacji na ten temat w przestrzeni publicznej. Propozycje poprawek, jak wynika z korespondencji z Ministerstwem Zdrowia, nie zostały przetłumaczone i opublikowane na język polski, a także nie są dostępne, wykonane przez Ministerstwo Zdrowia analizy zgodności tych propozycji z Konstytucją Rzeczypospolitej i innymi przepisami prawa polskiego i międzynarodowego. Polacy nie mają dostępu do rzetelnych analiz i informacji o zagrożeniach wynikających z proponowanych zmian. Jest to niedopuszczalne, ponieważ te dwa instrumenty prawa wpłynęłyby na życie każdego z nas. Mogłyby być zagrożeniem dla naszych fundamentalnych praw naturalnych, to jest niezbywalnego prawa do godności ludzkiej. Wolności wyborów medycznych, prawa samostanowienia integralności cielesnej, wolności słowa, prawa przemieszczania się, prawo do edukacji i wykonywania swojej pracy, prawo do zgromadzeń. Cały list, mo cały list mo można przeczytać w petycji opublikowanej na stronie Stowarzyszenia Nauczyciele dla Wolności i Fundacji Cities and GO. Eee, oto lista organizacji, które wspierają apel o odrzucenie przez polski rząd groźnych planów Światowej Organizacji Zdrowia. Citizen Go Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców Fundacja Grzegorza Płaczka Nowe Spektrum Fundacja Polskie Veto Ogólnopolskie Stowarzyszenie Wiedzy o Szczepieniach Stop NOP Katarzyna Tarnawa Gwóździ Przyjaciele Stowarzyszenie Ochrony Zdrowia Medycyna i Dziei Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń Międzynarodowa Koalicja dla Ochrony Polskiej Wsi Grupa Komiliton Fundacja Narodowy Instytut Studiów Strategicznych, Fundacja Ordo Medicus, Stowarzyszenie Synergia 44, Fundacja imieniem Nikola Tesli Polska, Wolni Orzesze, Wolni Krosno, Podkarpackie Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie, Polska jest Jedna, Niezależny Związek Zawodowy Wolność i Godność, International Organization for Human and Consumer Rights, United for Freedom, Stowarzyszenie Wirmasz. Błos, Stowarzyszenie Poznaj Swoje Prawa Stargard, się Bajtlom, Śląska Fundacja Wspomagająca Rozwój Dzieci, Stowarzyszenie Wiedzy Społecznej Toruń, Stowarzyszenie Serce Wolności, Stowarzyszenie Zwykłych Ludzi, Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Społecznego i Kształtowania Postaw Obywatelskich Rem, Piast Jedność Myśli Europejskich Narodów i Świata, Grupa na Warcie, PZK Polskie Żółte Kamizelki, Stowarzyszenie Nowa Polska ponad podziałami, Stowarzyszenie Głos Obywatelski Powiatu Opolskiego, Stowarzyszenie Polska Tomy Sosnowiec, Grupa Wolne Miasto Jelenia Góra, OKO PZN, Obywatelski Komitet Obrony Zasobów Naturalnych, Stowarzyszenie Odpowiedzialnych Gdańsk, Stowarzyszenie Śląska Husaria, Fundacja Paradis Judaerum, Stowarzyszenie Rodzice Chronią Dzieci, Stowarzyszenie Śląski Porządek, Watachy głos, Głosu Obywatelskiego, Cała Polska Zjednoczona, Fundacja Osuchowa, Inicjatywa Pobudka, Konfederacja Korony Polskiej, Projekt Norymberga 2.0, Redakcja w Realu 24, Redakcja PL1 TV, MIR TV, Media Informacje, Relacje. Solidarni 2010, redakcja Do Prawdy oraz Fundacja Outbox. Nasza petycja wraz z listem otwartym została wysłana do premiera, prezydenta, marszałka Sejmu, ministra zdrowia, przewodniczących klubów parlamentarnych, posłów, senatorów, europarlamentarzystów, wszystkich prezydentów miast, wielu związków wyznaniowych, w tym do Episkopatu Polski, do Organizacji Pożytku Publicznego. Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Sebastian Lukomski i reprezentuję fundację Citizen Go. Citizen Go to międzynarodowa organizacja, która działa w 15 krajach. Stajemy w obronie życia, rodziny oraz obrony wolności obywateli. Organizujemy kampanie społeczne na całym świecie. Zbieramy podpisy obywateli i przekazujemy je decydentom, by wpłynąć na ich decyzje. Fundacja Citizen Go od ponad dwóch lat przeciwstawia się niebezpiecznym planom Światowej Organizacji Zdrowia. Protestujemy pod siedzibą ONZ w Genewie za każdym razem, gdy odbywają się tam sesje negocjacyjne dotyczące traktatu pandemicznego, który jest olbrzymim zagrożeniem dla wolności i swobód obywateli. Byłem tam osobiście, by przekazać sprzeciw Polaków i obywateli innych krajów. WHO rości sobie prawo do bycia Światowym Ministerstwem Zdrowia i chce narzucać swoje agendy rządom narodowym. Obecnie prowadzimy dwie kampanie przeciwko WHO, zarówno lokalnie w Polsce, wspólnie z Towarzyszeniem Nauczyciele Dla Wolności, jak i globalnie. Nasze petycje globalne przeciwko WHO zostały podpisane przez ponad 3 miliony obywateli. W przyszłym tygodniu będziemy także w Genewie, gdzie może gdzie możliwe, że traktat pandemiczny zostanie ratyfikowany na 77. Światowym Zgromadzeniu Zdrowia. Nasz, współ, nasz wspólny głos ma znaczenie. Nie zgadzamy się na globalną politykę zdrowotną WHO. Każdy ma prawo do samodzielnego decydowania o swoim zdrowiu. Dziękuję. Grażyna Lubczyk, Stowarzyszenie Nauczyciele dla Wolności. Szanowni Państwo, od września 2022 roku nasze stowarzyszenie podjęło wiele działań związanych z, promowań, z informowaniem o zagrożeniach wynikających z umów Światowej Organizacji Zdrowia. Jesteśmy organizatorami i współorganizatorami wielu różnych wydarzeń, które powstały też dzięki owocnej współpracy i zaangażowaniu wielu osób i środowisk. Nasze stowarzyszenie włączyło się w walkę o prawdę, obnażając prawdziwe oblicze WHO. Chcemy przełamywać zmowę milczenia, dlatego Krąg Prawdy Świat bez WHO to jedna z pierwszych naszych inicjatyw. Przygotowaliśmy apel o prawdę do mediów, które nasze koleżanki zaprezentowały podczas happeningu na Placu Zamkowym w Warszawie, gdzie już rok wcześniej odbyła się podobna akcja. Współorganizowaliśmy wielki społeczny protest przeciwko WHO pod Ministerstwem Zdrowia w grudniu ubiegłego roku. Temat WHO został podjęty przez nas również pod Podczas pikiety na Marszu Wolności i Zdrowia rok temu czy podczas protestu nie dla WHO w Rzeszowie czy w Szczecinie. Uczestniczyliśmy w wysłuchaniach publicznych dotyczących międzynarodowego traktatu antypandemicznego WHO w maju 2022 roku oraz w drugiej części tych wysłuchań w październiku, gdzie głos zabrało aż ośmiu członków naszego stowarzyszenia. Prowadziliśmy korespondencję z Ministerstwem Zdrowia na temat prac nad aktualizacją międzynarodowych przepisów zdrowotnych, która to obnażyła wiele nieprawidłowości i wzbudziła nasz ogromny niepokój. Przygotowywaliśmy wnioski, apele, petycje, wspólne stanowiska środowisk wolnościowych. Przykładowo, w październiku 2022 roku przedstawiciele naszego stowarzyszenia złożyli w skrzynkach podawczych posłów i senatorów pismo z wezwaniem do obrony polskiego interesu przed dyktatorskimi zapędami WHO, połączone ze wspólnym apelu, apelem wielu grup społecznych. Kierowaliśmy pisma również do Rzecznika Praw Obywatelskich, premiera, prezydenta z żądaniem wyjścia Polski z WHO, które podpisało ponad 50 organizacji wolnościowych. Jesteśmy inicjatorami powstania strony internetowej www.stop.who.pl, ale tylko dzięki pomocy wielu zaangażowanych osób strona dociera do szerokiego grona odbiorców. Bierzemy udział w licznych konferencjach, debatach, gdzie podejmujemy tematy, tematy trudne, a które są ściśle związane z polityką WHO i korespondują z celami agendy 2030 zrównoważonego rozwoju, jak seksualizacja dzieci, tematyka, gender, groźne zmiany w klasyfikacji chorób ICD-11, eksperymenty medyczne, polityka klimatyczna, inkluzja w szkole itd. Podnosimy świadomość na temat ochrony suwerenności Polski, goszcząc w wielu wywiadach, audycjach, programach polonijnych. Braliśmy udział w spotach reklamowych, współpracowaliśmy przy powstaniu Gazety Wolności. Jedną z takich akcji uświadamiających była akcja medialna pod tytułem My, wolni ludzie o WHO. Kiedy został powołany przez Grzegorza Płaczka zespół parlamentarny do spraw Światowej Organizacji Zdrowia, przyłączyliśmy się do prac w zespole, pomagając w organizacji posiedzeń czy uczestnicząc w nich jako goście. Wraz z innymi organizacjami społecznymi wzięliśmy udział w konferencji prasowej w Sejmie pod tytułem Zatrzymać traktat WHO podczas której omawialiśmy zagrożenia wynikające z procedowanych poprawek do międzynarodowych przepisów zdrowotnych IHR 2005. Uczestniczyliśmy w posiedzeniu Poselskiej Komisji Śledczej Norymerga 2.0, gdzie podczas spotkania koleżanka omówiła plan globalnej, wprowadzenia globalnej sanitarnej dyktatury WHO, przedstawiła analizę bardzo niebezpiecznych zmian, o których wciąż media milczą. Za nami również działania lokalne dzięki współpracy ze stowarzyszeniem Serce Wolności w Bytomiu. Przedstawiciele tej organizacji, pokaz organizacji pokazali, jak oddolnie można próbować nagłośnić temat WHO na szczeblu samorządowym, angażując do tego radnych. Razem wzięliśmy udział w posiedzeniu Komisji Zdrowia oraz w sesji Rady Miasta i ostatecznie temat został mocno nagłośniony w lokalnych mediach. Był początkiem wspólnej akcji pod tytułem Wysyłajmy pisma do radnych, a kolejnym krokiem było Przygotowanie pism do pobrania, aby usprawnić działania, korzystaliśmy często z pomocy i życzliwości wielu osób czy organizacji. Nie sposób dziś wymienić wszystkich. Dlatego każdemu z osobna bardzo dziękujemy, licząc, za, da, licząc na dalszą współpracę. O wszystkich naszych działaniach można przeczytać na naszej stronie nauczyciele dla wolności.pl w zakładce 100 wHO. Dziękuję bardzo. Światowa Organizacja Zdrowia w dniach 27 maja do 1 czerwca podczas wtedy odbędzie się 77 zgromadzenie Zdrowia WHO i właśnie wtedy Światowa Organizacja Zdrowia podejmie próbę zatwierdzenia traktatu pandemicznego i poprawek IHR 2005, których przypomnę, że do tej pory nie znamy ostatecznej treści. No, co, co sama organizacja gwarantuje artykułem 55, który sama złamała. Od dwóch lat w krajach członkowskich rośnie opór i powstają różne inicjatywy demaskujące Światową Organizację Zdrowia. W Parlamencie Europejskim były przeprowadzone konferencje poświęcone tylko temu tematowi, które niestety są. Są tajne, znaczy nie są przedstawione opinii publicznej. 16 maja tego roku Children's Health Defense zorganizowało konferencję Krytyczna Misja dla Ludzkości, podczas której eksperci mówili o krytycznym zagrożeniu dla praw człowieka przez umowy WHO. W Japonii powstał potężny ruch, który przeprowadził już cykl wieców, w którym brały udział setki tysięcy Japończyków. 31 maja. Japonia organizuje ogromny protest, do którego idei, tym właśnie wydarzeniem się, z tą ideą się łączymy. W USA 49 senatorów i 22 prokuratorów generalnych napisało listy otwarte do prezydenta Joe Bidena, wzywając do odrzucenia umów WHO i reformę tej organizacji. Stany, Luizjana i Teksas wprowadziły ustawy, które próbują zablokować wpływ organizacji takich jak WHO, Światowe Forum Ekonomiczne i, i, i tym podobnych. Czas na Polskę. Zapraszamy Państwa do tworzenia kampanii Stop WHO. Dziękujemy serdecznie za przybycie przedstawicieli mediów i prosimy o szerokie udostępnianie naszej konferencji. Dziękuję bardzo.